Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład na temat, na pytanie, czy on Ci coś zaproponuje. Masz jakąś osobę i czekasz na jakąś propozycję z jego strony. Masz nadzieję na jakąś randkę, wspólny wyjazd, czy może szczerą rozmowę, a może choćby spacer po parku. I zobaczmy, co tutaj może się pokazać. Proszę pamiętać, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Czy on Ci coś zaproponuje? Czy on Ci coś zaproponuje? No tak, on tutaj ma ochotę wyjść z jakimś działaniem w tą stronę, jest mocno Tobą zainteresowany, bardzo go pociągasz, no ale jest jakiś tutaj konflikt. A jaka jest jego obecna energia? Dwie buławy, as buław, osiem monet i dwa miecze. No on tak trochę planuje jakby jakieś działanie w Twoją stronę. E, takie działanie wynikające z pasji, takiego bardziej zainteresowania fizycznego. Ale na razie pracuje, skupia się na pracy, a może du- dużo myśli, jak podejść po prostu do tej sprawy, jak tą sprawę rozgryźć, jak to wszystko tutaj ustawić, żeby dobrze działało, jak w mechanizmie zegarka. Ale na razie jednak tak naprawdę nie wie, co zrobić. Rozpatruje różne wyjścia, ale w tym momencie nie jest w stanie podjąć decyzji co do tego działania w Twoją stronę. To tak po prostu ogólnie się y, pokazało. Y, jakie jest jego dotychczasowe działanie w Twoją stronę? Dotychczas. Co on tutaj w Twoją stronę zrobił, zadziałał do tej pory? Jakie jest jego dotychczasowe działanie w Twoją stronę, w Twoim kierunku? Rycerz buław, pięć buław, głupiec, i cesarzowa. Więc tak, no on jakby ciągle się kręci koło ciebie. Ciągle się kręci. Ciągle jakby z tej przeszłości, z tej się wyłania, to z tego zaułka, to z tamtego zaułka. Jest blisko ciebie, jest tobą zainteresowany i ma jakby wielki pociąg fizyczny do ciebie. Jest taki, ma wielką taką pasję do ciebie, taką namiętność. I ciągle ta namiętność w nim jest, odradza się y, y, i on tutaj ciągle, ciągle wraca. Wraca tutaj w twoją stronę y, i ciągle jest obecny. Ale jest w nim jakiś konflikt. Praktycznie to nie wie, jak to wszystko zrealizować, jak zadziałać w twoją, twoją stronę, ale w tym momencie jest jakby gotowy, gotowy wskoczyć w to, podjąć to doświadczenie, zaryzykować tutaj jakieś działanie w twoją stronę. Bo ta pasja w nim jest taka duża, ta pasja jakby rośnie ciągle, wzrasta, a ty jako cesarzowa bardzo go kręcisz, bo jesteś dla niego jakimś ideałem kobiety. Piękna, taka sensualna, zmysłowa, e, prawdopodobnie kształtna, <laughs> masz kobiece kształty. I to, co ważne, to jesteś bardzo, bardzo ciepła. Masz bardzo dużo miłości w sobie i bardzo dużo do zaofiarowania i on to widzi i on chciałby jakby tutaj ogrzać się w tym twoim cieple, połączyć się z tą twoją energią, bo, bo bardzo go kręci ta twoja zmysłowość, ale przy tym ten potencjał miłości, jaki w tobie jest, potencjał uczuć. Czyli w zasadzie do tej pory to, co on zrobił, to się tylko kręci koło ciebie. Czy z tej strony, czy z tamtej strony się wyłania. Jego pasja jakby rośnie i również odwaga do działania w nim rośnie w twoją stronę.
Czyli on zaznacza jakby swoją obecność, ty go widzisz, on jest bardzo, bardzo atrakcyjny fizycznie i taki pełen energii, takiego ciep-, takiego gorąca, takiej dynamiki i jest przy tym również bardzo, bardzo zmienny. Także w zasadzie y, nie wiadomo, co on może zrobić, bo on trochę działa chaotycznie. E, o, jaka jest obecna sytuacja między wami? Obecna sytuacja między wami. Paź buław, osiem kielichów, pięć kielichów i umiarkowanie. Jesteście sobą zainteresowani, macie na siebie oko, macie ochotę jakby zadziałać w swoją stronę, przyglądacie się sobie, ekscytujecie się swoją obecnością, bardzo mocno się sobie przyglądacie, ale w tym momencie jest tak, że ktoś tutaj jednak, ponieważ to do, nie doszło jakby do, do, do działania takiego konkretnego, no to ktoś tutaj y, jakby stara się zostawić tą sytuację za sobą, bo jednak jest w nim jakieś duże rozczarowanie emocjonalne. Y, pra-, y, prawdopodobnie to rozczarowanie jest y, w, u kobiety. Kobieta jest rozczarowana, e, odczuwa jakby taką stratę emocjonalną i decyduje się trochę odsunąć od tego gościa, od tego człowieka, ponieważ on trochę jest taki niedojrzały. Niby coś planuje, niby się pokazuje, e, ale jeszcze jakby do tej pory nie miał odwagi wyjść z jakimś konkretnym działaniem. Więc na razie jest między wami taki trochę impas. Impas. Praktycznie to, to się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje, jest impas, jest spokój, jest jakby taka, taka równowaga osiągnięta w tym momencie między zamysłem a działaniem, czyli, czyli po prostu jest zamysł, yy, ale tego działania nie ma i jest tu w tym momencie jakieś energie się przewalają, żeby ten zamysł po prostu połączyć również z działaniem.
Więc na razie y, potrzeba tutaj jakiegoś czasu, odpowiedniego czasu, żeby jakaś sytuacja między wami się zadziała. Ale kobieta tutaj trochę się dystansuje od tej sytuacji, bo ma po prostu jakby dość już tego czekania na jakieś działanie ze strony tego pazia czy tego rycerza, bo on raz jest bardziej reaktywny, a raz jest mniej. Ale on ciągle jest, on ciągle zaznacza swoją obecność i ta pasja tutaj między wami jest, no ale na razie nie dochodzi do realizacji tej pasji. Jakie on ma intencje w stosunku do ciebie? Jakie on ma intencje w stosunku do ciebie? Dziesięć mieczy, trzy miecze, sąd i paź kielichów. No on na razie jest jakby w takiej ciężkiej sytuacji, bo, bo może widzi, że tu jest jakby koniec tej waszej relacji, czy tego waszego połączenia. On tą pasję ma, ta pasja nie jest zrealizowana, ona jest bardzo mocna w nim, rośnie, ale ponieważ no nie ma działania tu między wami, no to on po prostu jest w takim mocnym dole. Jego uczucia są jakby takie trochę poranione, jego serce jest poranione, bo być może, że oprócz tej pasji ma do was również uczucia. I jakby on mierzy się troszkę ze sobą, mierzy się jakby z tym swoim wewnętrznym dzieckiem. On tu coś musi uporządkować w swoich emocjach. Jest jakby potrzeba, żeby on, on dojrzał. On dojrzał. Potrzeba jakiegoś przebudzenia emocjonalnego w nim. Być może te emocje idące jakieś z dzieciństwa u niego potrzebują po prostu jakiejś pracy, jakiejś, no jakiejś, no jakiejś pracy z tym wewnętrznym dzieckiem. Prawdopodobnie miał jakieś te właśnie te doświadczenia, które, które mocno go blokują. Jest mocno zablokowany na tych emocjach swoich. Bardzo dużo siedzi w głowie, w, w mentalnie podchodzi do, do emocji. I tutaj potrzeba jakby no, jakiejś nowej drogi w tych emocjach. To znaczy trzeba te emocje przepracować. On tutaj ma dużo do zrobienia w emocjach.
Jakby e, rozliczyć się z jakiejś przeszłości, z jakichś przesz-, przeszłych emocji, z jakiegoś zranienia, może idącego z dzieciństwa, y, i jak się z tym upora, to może po prostu będzie gotowy do, do jakiegoś działania. Bo działanie, potrzeba działania w nim jest, natomiast blokują go emocje. I te emocje idą z przeszłości, z, naprawdę nawet z okresu dzieciństwa. Tutaj coś się zadziało w jego życiu, e, że te jego emocje wymagają po prostu przepracowania. Ale zobaczmy, o co tu chodzi, jakiegoż to przepracowania te emocje wy-, wymagają. Czy jest zablokowany na poziomie emocji? Siedzi w nim jakaś, jakieś poczucie zdrady, poczucie złamanego serca. Coś w nim jest, jakaś zadra z przeszłości, która mocno go blokuje. I też on się boi po prostu emocjonalnie otworzyć. Niby tutaj chęć działania ma, ale emocjo-, przy działaniu również potrzebne są emocje, ale te emocje są bardzo, bardzo jakby zranione i przyblokowane w nim samym. O co tu chodzi z tymi jego emocjami? Może być, że on te emocje bardzo w sobie blokuje, bo może być, że coś w dzieciństwie się działo, na przykład, że on musiał te emocje blokować, nie pokazywać. Jakaś sytuacja była w domu, że i on tutaj emocje go jakby trzymają w takim podczasku, w pułapce. On nie może, nie umie się emocjonalnie otworzyć, odblokować. I jest to takie toksyczne, toksyczne oddziaływanie na jego emocje. Po prostu takie samo w sobie, w nim samym, w środku niego. Tu potrzeba pewne emocje odpuścić, wypuścić, pozbyć się ze swojego jakby repertuaru emocjonalnego. On te emocje powinien uwolnić, bo one trzymają go w toksycznym, czy jakieś emocje, stare emocje, gdzieś tam y, doświadczone przez jego, po prostu w ciągu jego życia, te emocje bardzo go blokują, ponieważ one do tej pory nie znalazły ujścia w nim. I to są toksyczne emocje, toksyczne jakieś emocjonalne doświadczenie. Um.
Jakie kroki on może wykonać w Twoją stronę w najbliższym czasie? Jakie kroki on może wykonać w Twoją stronę w najbliższym czasie? Jakie kroki on może wykonać w Twoją stronę w najbliższym czasie? Sześć kielichów, rycerz monet, cztery monety i sześć monet. No, on będzie czekał, on będzie się zastanawiał, on będzie siedział w swojej, w swojej strefie komfortu, on będzie czekał na właściwy moment, ale sentyment do Was ma. No i, ta, i tutaj się pokazuje ta relacja z przeszłości, po prostu idąca. Ma, i on jakby pracuje. On jest, y, y, z, y, wkłada jakby dużo energii w ten sentyment do Was. Y, jest jakby bardzo, bardzo dużo tej energii pochłania ta, te, te emocje do Was. <laughs> On jest jakby strasznie zapracowany tutaj, czyli, czyli bardzo dużo myśli o Was i jakieś, jakieś działanie on wykonuje, ale to nie wiadomo jakie. Zobaczmy, co on tu tak naprawdę robi jako rycerz monet. Strasznie jest zapracowany w ogóle nad tą waszą relacją, ale w jaki sposób? Bo, bo praktycznie on tu nie, jest zapracowany może w ten sposób, że ta relacja ciągle w nim jest, on jest uczepiony do tej relacji, ale tutaj nie wykonuje żadnego ruchu, ponieważ on czeka na jakiś perfekcyjny moment. W jaki sposób on tutaj jest zapracowany jako rycerz monet? W ten sposób, że on wkłada bardzo dużo swojej energii w tą waszą relację i, i ten, ta pasja do was, taki romans, to po prostu cały czas się rozkręca i, i jakby nabiera nabie- i pędzi. Jest taki impet tego wszystkiego, czyli on wkłada bardzo dużo energii w ten sentyment do was i, ta, i ten sentyment to po prostu rośnie, pędzi i nabiera w ogóle takiej błyskawicznej, szybkiej, zawrotnej energii, no ale nie wiadomo, do czego to doprowadzi. Jaki to będzie następny ciąg jakby tutaj w tej sytuacji, ponieważ ta pasja w nim do was, no to jest naprawdę w takim, w takim rozkwicie, w takim pędzie, w takim wzroście. Co tu może być dalej? Mag. No wszystko będzie zależeć od niego, co on zrobi. To on tutaj jest magiem w tej relacji. On tu nakreśla kierunki i być może, że będzie tym magiem i wykona jakiś ruch w waszą stronę. Jeżeli on zobaczy, kim on tu jest, jeżeli zechce zadziałać, no to coś tu może być. Ale zobaczmy jeszcze, jaki jest potencjalny wynik, czyli to, co on ci rzeczywiście zaproponuje. Jaki jest potencjalny wynik? Królowa kielichów, świat, księżyc i król kielichów. No jesteście idealną parą. Ty jesteś królowa kielichów, on jest królem kielichów. Jesteście tutaj, przeglądacie się w sobie, w swoich uczuciach, w swoich emocjach, ale z jego strony jest tutaj dużo takich niespójności, dużo obaw, dużo lęku, dużo właśnie tych, tych energii, które działają w jego podświadomości. I one tu jakby kierują jego działaniem, bo on te uczucia i emocje do was ma. Wy również jesteście zainwestowane emocjonalnie, uczuciowo w niego. Ale między wami jest, jest księżyc i jest świat. Czyli ty jakby chcesz po prostu zakończyć ten rozdział między wami, wyjść z tej gry, zamknąć ten ostatni rozdział. Może być, że masz ochotę po prostu, że masz nadzieję, że będzie jednak nowy początek między wami, a on tutaj musi uporać się z tą swoją podświadomością, tam co w tej podświadomości jego jest zakodowane przez jego życiowe doświadczenie, może nawet idące z poprzednich jakby wcieleń, ale na pewno tutaj to, co on sobie nabudował w tej podświadomości od momentu urodzenia aż do, do tego obecnego momentu, do tego jego obecnego wieku. Ta właśnie podświadomość, te lęki tam zakodowane po prostu mają na niego straszny wpływ.
I wyznaczają mu jego, po prostu determinują jego działanie. No ale dobra, zobaczmy jeszcze, popatrzmy tutaj na ten księżyc i na ten świat. Ale jesteście idealną parą. Po prostu pasujecie do siebie jak dwie krople wody. Ty królowa kielichów, on król kielichów. Zobaczmy księżyc. Jesteście również może, bo tu jest wilk, dwa wilki, jesteście soulmates, jesteście bratnie dusze. Tak jakby jesteście taką relacją z poprzednich jakby żyć. I zobaczmy ten księżyc tutaj. Może być, bo pokazały się kochankowie, może być, że uda mu się prze, przezwyciężyć te wszystkie swoje lęki i obawy i ta pasja, którą on ma do ciebie w tej karcie kochankowie, że po prostu weźmie górę. Idealnie tutaj pasujecie do siebie. Jest idealne dopasowanie. I tutaj ten amor strzela z łuku. Jest tutaj nadzieja na dalszy ciąg między wami. Pasjonujący romans, miłość. A ty tu świat, paź kielichów. A w tobie będzie drzemać jednak ten sentyment do niego, to uczucie do niego i ta nadzieja, że będzie tutaj dalszy ciąg. Masz tutaj takie rozmarzone spojrzenie i ono zawsze w tobie będzie. Ta, takie, taka słodkość, e, taka delikatność tego uczucia. Ono, ono zawsze w tobie będzie do niego. Może być, że tu będzie e, jakaś, jakaś równowaga. Może być, że ty mu powiesz, słuchaj, róbmy coś, bo tu musimy tą sytuację po prostu doprowadzić do równowagi. Weźmy jakby odpowiedzialność za tą relację. Nie bój się wziąć odpowiedzialności za tą relację. No coś takiego. Ty mu po prostu pokazujesz tutaj wagę i jakby motywujesz go tutaj do jakiegoś konkretnego działania. Dodajesz mu jakby sił, odwagi.
I pokazujesz mu wagę. Tu, tutaj, tu powinna być równowaga, balans. Dążmy do tego balansu i do tej równowagi między nami. I coś takiego. I taki jest tutaj przekaz dla mnie na pytanie, czy on ci coś zaproponuje. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.